Konwencję Komitetu Wyborczego Wyborców Marzeny Wróbel Radomianie Razem rozpoczęto od minuty ciszy. W ten sposób uczczono pamięć tragicznie zmarłego w niedzielę Krzysztofa Sędowskiego, wiceprezesa Stowarzyszenia Czas na Radom, współpracownika kandydatki. Marzena Wróbel startuje w jesiennych wyborach na prezydenta miasta, a namówiły ją do tego, jak stwierdziła, Stowarzyszenie Radomianie Razem i Czas na Radom. Podczas konwencji w kinie Helios zaprezentowano program wyborczy komitetu. Zdaniem Marzeny Wróbel największą bolączką Radomia, z jaką trzeba się zmierzyć, jest bezrobocie. Jednym z rozwiązań na zmniejszenie liczby osób bez pracy ma być wyłączenie Warszawy z Mazowsza. Stolica zawyża wszystkie wskaźniki. To może spowodować, że Radom nie otrzyma w przyszłości dotacji unijnych. Marzena Wróbel i jej drużyna chcą także scalać w Radomiu tereny przemysłowe i przeznaczać je dla inwestorów.
Zamierzamy także kontynuować pracę nad rozwojem lotniska, ale będziemy szli nie w kierunku portu pasażerskiego, a w kierunku portu przeładunkowego, w kierunku lotniska cargo. Tylko cargo jest w stanie zapewnić kilka tysięcy dobrych miejsc pracy dla radomian w transporcie i w logistyce.
Drużyna Marzeny Wróbel chce także zlikwidować podatek deszczowy i zmienić szkolnictwo. W klasach ma być maksymalnie dwadzieścia pięć osób. Kandydatka zapowiada także reaktywację zespołu szkół mechanicznych, jak również utworzenie systemu domów opieki społecznej dla starzejącego się społeczeństwa. Marzena Wróbel chce też zmodernizować salę koncertową i przekształcić Radomską Orkiestrę Kameralną w Radomską Filharmonię. Planuje budowę Muzeum Armii Krajowej, modernizację amfiteatru i poprawę stanu dróg w mieście, między innymi budowę trasy N S. Między innymi te działania Marzena Wróbel chce realizować wspólnie ze swoją ekipą.
Są kompetentni, świetnie wykształceni, mają wielorakie doświadczenie życiowe i doświadczenie w zarządzaniu. Z prawdziwą przyjemnością, dumą pragnę zaprezentować moją drużynę, którą pieszczotliwie nazywam drużyną pierścienia.
Kandydatka prezentowała kolejno wszystkich kandydatów startujących do Rady Miejskiej. Jedynkami na listach wyborczych są w okręgu numer jeden Mariusz Fogiel, w tym okręgu listę zamyka Wojciech Wróbel, syn Marzeny Wróbel. W okręgu numer dwa listę otwiera Łukasz Zawistowski, w okręgu trzecim Jan Gut, jedynką na liście w okręgu czwartym jest Kazimierz Woźniak, a w okręgu piątym Andrzej Pawlak.